Odcinek drugi. Golden Milk w programie Pięciofilm o Rawiczu. Zaprasza Wegetariańskie Jadło.
Znajduję się dzisiaj na rawickich plantach. Przygotuję dzisiaj dla Was ajurwedyjski przepis na zdrowie. Będzie to Golden Milk z mleka owsianego. Zapraszam.
Wegetariańskie Jadło.
Pomnik Żołnierza Polskiego stoi w tym miejscu od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Wcześniej, bo do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, na tym miejscu stał pomnik cesarza Wilhelma. Po wybuchu drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pomnik został zburzony. Na to miejsce wrócił dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Fontanna rawickiego Niedźwiadka inspirowana jest rawickim herbem, w którym to jest brunatny niedźwiedź stąpający po zielonej murawie, będący na żółtym tle. Tą fontannę stworzył pan Zbigniew Łukowiak, rawicki artysta, z okazji trzystopięćdziesięciolecia powstania Rawicza. Fontanna ta została w dwa tysiące osiemnastym roku przebudowana. Golden Milk pomaga w utrzymaniu wysokiej odporności organizmu. Ma mnóstwo właściwości leczniczych, bardzo warto go regularnie spożywać. Podgrzewam około szklankę, półtorej szklanki mleka owsianego.
Przygotowanie mleka owsianego rozpoczynam od namoczenia płatków owsianych górskich oraz słonecznika. Proporcja płatków owsianych do wody to jeden do czterech. Zalewam to wszystko czterema szklankami wody. Odstawiam na trzydzieści minut do namoczenia. Po trzydziestu minutach przelewam całość do blendera kielichowego i dokładnie miksuję.
Oddzielam frakcję płynną od stałej przy pomocy sitka i czystego ręczniczka. Do mleka owsianego dodaję szczyptę soli, kilka kropel oleju ryżowego oraz łyżkę miodu. Mleko owsiane jest gotowe.
Dokładam łyżkę pasty Golden Milk do gorącego mleka owsianego.
Przygotowanie pasty z kurkumy do Golden Milk rozpoczynam od podgrzania w rondelku pół szklanki wody. Do wody dosypuję jedną czwartą szklanki kurkumy, jedną czwartą łyżeczki pieprzu, jedną łyżeczkę imbiru i jedną łyżeczkę cynamonu. Całość dobrze mieszam i gotuję przez około pięć siedem minut. Po tym czasie naszą masę przekładam do słoiczka, zakręcam i trzymam słoik w lodówce nie dłużej niż dwadzieścia jeden dni.
Mleko owsiane już mam posłodzone miodem. Można też dodać jeszcze do tego tłuszcz, natomiast ja już tłuszcz dodałem wcześniej, także muszę podgrzać mleko, rozpuścić pastę, jednak nie mogę dopuścić, żeby mleko się zagotowało. Ok, nasze mleko jest gotowe. Przelewam mleko do szklanki. Smacznego!
Już za tydzień trzeci odcinek programu Pięciofilm o Rawiczu, a w nim Gzik po rawicku. Zapraszam. Patronem programu Pięciofilm o Rawiczu jest Fundacja Uważność Bycia.